Jak obliczyć pole trójkąta z wykorzystaniem wzorów na sinus, albo po prostu z użyciem twierdzenia sinusów i cosinusów. W tym odcinku wszystkiego się dowiecie, także bez przedłużania zapraszam do teorii. A teorii tutaj za wiele nie będzie, ponieważ tak naprawdę pole możemy obliczyć na dwa sposoby. W sensie w tym odcinku Wam podam dwa sposoby, w kolejnym odcinku będą jeszcze następne sposoby i będą one znacznie ciekawsze, także czekajcie na kolejny odcinek. On oczywiście też będzie tutaj właśnie na playliście, więc na nią oczywiście zapraszam. Dobra, przejdźmy do tych dzisiejszych sposobów, czyli pole oczywiście liczymy tradycyjnie ze wzoru 1 druga razy podstawa razy wysokość. To jest tradycyjny wzór na pole trójkąta, z którego korzystamy zawsze, ale jest jeszcze jeden wzór, jeden bardzo fajny wzór, który pozwala nam nie mieć wysokości. A co musimy wtedy mieć? No właśnie, wtedy pole jest równe tak samo jednej drugiej razy bok A razy bok B i uwaga, są to sąsiadujące boki, razy sinus kąta zawartego między tymi bokami. Więc wystarczy, że znamy sinus tego kąta oraz dwa sąsiadujące boki i wtedy możemy również obliczyć pole trójkąta. No a właśnie w przyszłym odcinku podam Wam jeszcze wzory, w których będzie promień okręgu opisanego, promień okręgu wpisanego oraz tak zwany wzór Herona, więc na to też czekajcie, a my przejdźmy już do zadań w dzisiejszym odcinku, czyli w części pierwszej właśnie z pola trójkąta. Ok, więc mamy zadanie pierwsze. Pole trójkąta prostokątnego jest równe właśnie 136,5 cm2, a kosinus jednego z jego kątów wynosi 84,85 i musimy obliczyć długości wszystkich boków tego trójkąta. Dobra, jak to zrobić? Pamiętamy oczywiście o tym wzorze, który Wam podałem, ale też pamiętamy, że możemy korzystać tutaj z twierdzenia sinusów oraz twierdzenia cosinusów. Skoro mamy cosinus, który jest równy 84,85, wiemy, że mamy właśnie jakiś tam kąt alfa, ok? I wiemy, że kolejny kąt jest kątem prostym, dlatego że znajdujemy się w trójkącie prostokątnym. Co wiemy jeszcze? Wiemy, że pole jest równe 136,5 cm. Więc pomyślmy sobie najpierw może w ten sposób, że gdybyśmy mieli bok C, znali jego długość, gdybyśmy znali długość boku B i znali właśnie kąt alfa, to wtedy bylibyśmy w stanie obliczyć sobie pole. W sensie pole już mamy podane, ale będziemy korzystać tutaj z tego wzoru. Czyli na przykład, gdy będziemy mieli jeden z tych boków, a nie będziemy mieli drugiego i mamy pole i mamy właśnie ten kąt alfa, to wtedy będziemy w stanie sobie wyznaczyć ten drugi bok. Albo co jeszcze możemy zrobić? Możemy bok B uzależnić sobie od boku C i wtedy widzimy, że w naszym równaniu powstanie nam jedna niewiadoma, więc tak samo sobie będziemy mogli to obliczyć. Ale na razie wiemy o tym, że po prostu w tym wzorze jest sinus, a my mamy cosinus, więc postarajmy się dojść jakoś do sinusa. Oczywiście dojdziemy tutaj z jedynki trygonometrycznej i co jest jeszcze bardzo fajne? Bardzo fajne jest to, że skoro cosinus alfa jest dodatni, to wiemy oczywiście, że ten kąt alfa znajduje się w pierwszej ćwiartce układu, więc jest to po prostu kąt ostry, chociaż przy sinusie i tak wyszłyby nam obie wartości dodatnie. Dobra, ale ta jedynka trygonometryczna, czyli mamy sinus kwadrat alfa dodać cosinus kwadrat alfa, to jest oczywiście równe 1.
84 85 do kwadratu to jest 7056 przez 7225. To ma być równe 1. Przenosimy sobie oczywiście to na drugą stronę i tutaj z jedynki musimy sobie stworzyć 7225 przez 7225. I wtedy jak odejmiemy od tego 7056, czyli 7056, no to wtedy powstanie nam 169. 169 przez 7225. Ok, możemy sobie to spierwiastkować i otrzymujemy dwa przypadki. Jeden taki, gdzie sinus jest dodatni, a drugi ten, gdzie sinus jest ujemny. Oczywiście ten sinus ujemny wykreślamy, bo nasza alfa jest po prostu z pierwszej ćwiartki. Dobra, więc skoro mamy już sinus kąta alfa, to co jeszcze możemy zrobić? Pamiętamy oczywiście o tym, że był podany cosinus. A czym jest nasz cosinus? Cosinus kąta alfa jest to stosunek boku B, czyli to jest stosunek przyprostokątnej przy kącie alfa do przeciwprostokątnej. Czyli B do C jest równe tak naprawdę 84 85. I stąd wiemy, że B jest to tak naprawdę 84 85 C. Więc patrzcie, mamy już sinus kąta alfa, mamy już stosunek między B a C, więc może teraz postarajmy się wyjść jakoś z tego wzoru na pole trójkąta, który brzmi 1 druga razy B razy C razy sinus kąta alfa. No właśnie, więc jedźmy sobie tutaj, wiemy, że to pole jest równe 136,5, 1 drugą standardowo mamy, później mamy 84 85 c, dlatego że to jest naszym b, oczywiście razy c dalej, więc napisałem od razu c kwadrat razy sinus kąta alfa, czyli 13 85. Co tu możemy zauważyć? Oczywiście 1 druga skraca nam się z 84, powstanie nam tutaj 42. Dobra, i co możemy zrobić dalej? Widzimy, że to jest 85, tutaj też jest 85, więc po prostu podnieśmy sobie to do kwadratu i sobie to wymnóżmy. Czyli tutaj mamy tą beznadziejną liczbę, ok, która powstała po wymnożeniu 136,5 razy 85 do kwadratu, czyli razy ten mianownik, i to się równa 42 razy 13 razy c kwadrat, jest to 546 c kwadrat. Dzielimy sobie to oczywiście przez 546, ale ja sobie to zapisałem właśnie tutaj w tym miejscu i wychodzi nam 1806 i 1 czwarta. I gdy to spierwiastkujemy, też pamiętamy oczywiście, że c musi być większe od zera, no to nasze c wychodzi, że jest to 42,5, więc jest to tak naprawdę 85 drugich. Zapisałem jako 85 drugich, ponieważ b było równe 84 85 c, więc gdy za c wstawimy 85 drugich, to wtedy 85 z 85 na krzyż bardzo ładnie nam się skróci, a 84 na 2 jest to 42, więc znamy już długość boku B, znamy już długość boku C, no i teraz musimy sobie przejść jakoś do długości boku A. W jaki sposób możemy to zrobić? Oczywiście możemy to zrobić albo z pola, to znaczy, że będzie po prostu 136, które jest równe 1 druga razy A razy B, albo ewentualnie stwierdzenia Pitagorasa, bo nie znamy tak naprawdę właśnie tylko naszego A. A ja tutaj jak to zrobiłem? Zrobiłem to z pola. Dobra, więc twierdzenie Pitagorasa jak coś też możecie spokojnie tutaj stosować. Czyli 136,5 jest równe 1 druga razy A razy 42, 42 z 1 drugą jak się skróci, to powstanie nam 21a I po podzieleniu przez 21 otrzymujemy, że jest to 6,5, czyli jest to 13 drugich. I to było już zadanie pierwsze, a ja przygotowałem dla Ciebie jeszcze małą niespodziankę. Jak teraz sobie wejdziesz na stronę www.wzorowanie.pl i zapiszesz się do newsletteru, zostawiając tam maila, no to wtedy otrzymasz za darmo wstęp do kursu Liczby Rzeczywiste. Jest to kurs, który jest jedną częścią mojego głównego kursu maturalnego Wzorowe Rozszerzenie, do którego zakupu oczywiście gorąco Cię zachęcam, ale sobie przetestuj najpierw te darmowe liczby rzeczywiste, a później zdecyduj, co chcesz zrobić. A my już przejdźmy sobie do zadania drugiego. Zadanie drugie: w trójkącie ABC dane są AC, które jest równe 4, BC, które jest równe pierwiastek z 37 oraz kąt BAC równy 60 stopni. Dobra, czyli tak, mamy AC jest równe 4, mamy BC jest równe pierwiastek z 37 i mamy ten kąt 60 stopni. Co możemy zrobić, żeby obliczyć pole trójkąta ABC? No jakoś super bardzo skomplikowane to nie będzie, dlatego że wiemy, że skoro mamy tutaj czwórkę, czyli jeden bok, mamy kąt między właśnie bokiem AC a bokiem AB, no to przydałaby nam się długość boku AB, czyli przydałoby nam się jeszcze to nasze C i wtedy możemy się bez problemu dostać do pola. Tylko w jaki sposób dostaniemy się na razie do tej długości C? Możemy oczywiście skorzystać z twierdzenia cosinusów. Dlaczego? Dlatego, że znamy bok naprzeciwko, czyli znamy tak naprawdę dwa boki oraz znamy kąt naprzeciwko jednego właśnie z tych boków, więc jedyną naszą niewiadomą będzie tutaj po prostu to C. Doprowadzimy sobie do równania kwadratowego i to C sobie bez problemu wyznaczymy. Czyli stwierdzenia cosinusów. Mamy pierwiastek z 37 do kwadratu, ok, to jest równe 4 do kwadratu plus c do kwadratu, 4 kwadrat plus c kwadrat, minus podwojony iloczyn właśnie 4 i c, ok, razy cosinus kąta 60 stopni. I możemy to w ten sposób rozwiązywać, a ja tutaj widzę, że wyznaczyłem sobie jeszcze właśnie ten wzór na pole. Przekształciłem go troszeczkę, dlatego że jest to 1 druga razy właśnie 4, czyli ten bok, razy c, czyli to, o czym Wam mówiłem, razy sinus kąta między nimi, więc po prostu mamy tutaj 2c, bo 1 druga razy 4 to jest 2, razy sinus 60 to jest pierwiastek z 3 przez 2, dwójka z dwójką by nam się skróciły i zostanie nam pierwiastek z 3c. Więc to będzie wzór na pole trójkąta. W momencie, w którym wyznaczymy już nasze c, to będziemy mogli po prostu tam podstawić to c i sobie to obliczyć. Dobra, więc przejdźmy już do tego twierdzenia cosinusów. 37 jest to 16, dodać c kwadrat minus 8c razy cosinus 60 jest to 1 druga, czyli razy 1 druga. C kwadrat minus 4c minus 21, bo 16 minus 37 to jest minus 21, to się równa 0. Robimy sobie deltę, czyli b do kwadratu minus 4ac jest równe 16 plus 84, czyli 100, pierwiastek z delty to jest oczywiście 10 i nasze miejsce zerowe pierwsze jest równe minus 3, ale wiemy, że bok nie może być na minusie, bo jesteśmy w geometrii, albo to miejsce zerowe drugie jest równe 7, więc to już sobie będziemy brali pod uwagę, czyli nasze c jest równe 7. A skoro c jest równe 7, to pole to jest pierwiastek z 3c, więc jest to 7 pierwiastków z 3, Centymetrów kwadratowych. A ja chciałbym Cię zaprosić jeszcze na mojego Instagramka, gdzie możesz zapisać się do mnie na korepetycję albo po prostu wbić tam po więcej matematyki oraz po każdym z odcinków publikuję tam grafikę, w której możecie sobie zapisać teorię, więc jak chcecie zrobić ładne notatki, to zapraszam na Instagramka, tam sobie wszystko to skopiujecie. Ok, a my przejdźmy już do zadania trzeciego. No zadanie trzecie jest już troszeczkę cięższe, ale spokojnie, mam nadzieję, że dobrze Wam to wytłumaczę. Przekątne czworokąta dzielą ten czworokąt na cztery trójkąty, tak samo jak na rysunku poniżej. I dane są pola tych trzech trójkątów i musimy obliczyć w podpunkcie A stosunek długości odcinków, na jakie punkt przecięcia przekątnych dzieli te przekątne oraz pole czwartego trójkąta, czyli pole właśnie tego trójkąta tutaj oraz w jaki sposób dzielą się te odcinki, czyli w jaki sposób się dzieli K do L oraz M do N. M, N, K i L to są właśnie te odcinki po podzieleniu przez ten punkt przecięcia się P przekątnych. Dobra? I w jaki sposób możemy to zrobić? To zadanie jest bardzo ciekawe i polecam Wam się go nauczyć na pamięć, bo często się z nim będziecie spotykali właśnie w planimetrii. Dobra, więc co możemy zauważyć? Na samym początku zauważmy faktycznie, żeby sobie podpisać te odcinki, które będziemy musieli później uwzględnić do obliczenia stosunku. Co możemy zrobić dalej? Zauważamy, że tak naprawdę ta nasza figura jest podzielona na cztery trójkąty. Skoro są to trójkąty i znamy ich pola, to możemy przy pomocy odcinków na przykład tutaj ML, LN i tak dalej, i tak dalej, obliczyć sobie pola tych trójkątów, ale przydałby nam się jeszcze kąt między tymi odcinkami. Więc ten kąt, na przykład w tym wypadku jest to nasza alfa. Ok, a ten drugi kąt jaką będzie miał miarę? Będzie to beta. A ile jest równa beta? Jest to 180 minus alfa, dlatego że cały ten kąt alfa plus beta jest to kąt półpełny. Dobra, i to jest mega ważne, ale ponadto wiemy, że tutaj też będzie kąt alfa jako kąt wierzchołkowy oraz tutaj też będzie kąt beta jako kąt wierzchołkowy. Dobra, jest to bardzo już fajne. No i teraz postarajmy się właśnie w układzie równań wypisać wszystkie te wzory na pola. Czyli tak, przejdźmy sobie do pola tego trójkąta. Czyli to jest 30, ok? Jest to równe 1 druga razy m razy l razy sinus kąta beta. Następnie mamy 75 stopni, czyli ten trójkąt właśnie tutaj. 75 to jest z kolei 1 druga razy k razy m razy sinus kąta alfa, bo tutaj również jest alfa. I następnie mamy ten trójkąt na dole, 45 jest równe 1 druga razy k razy n razy sinus kąta beta. I teraz powstaje nam jedna bardzo fajna zależność wywodząca się z trygonometrii. Mianowicie chodzi o wzory redukcyjne. Wiemy, że sinus kąta beta jest to sinus kąta 180 minus alfa, bo oczywiście tyle jest równa beta, a sinus 180 minus alfa jest to oczywiście sinus alfa. Pamiętamy o tym i właśnie ten wzór redukcyjny pozwoli nam zrobić to zadanie. Czyli tak, 60 to jest tak naprawdę ML sinus alfa, wymnożyłem sobie po prostu to razy 2, żeby pozbyć się jednej drugiej oraz sinus beta zamieniłem na sinus alfę, bo wiemy, że są sobie równe. 150 jest równe KM sinus alfa, po prostu pomnożyłem sobie tutaj razy 2 i tu również sobie pomnożyłem razy 2 i sinus beta zamieniłem na sinus alfę. Dobra, i co teraz możemy z tym zrobić? Jesteśmy już w bardzo fajnej postaci, mianowicie ja sobie tutaj kolorem pomarańczowym zakreśliłem dwa pierwsze równania i sobie je wyjąłem oraz kolorem granatowym też sobie rozdzieliłem te dwa ostatnie równania i też sobie je wyjąłem jako wspólny układ równań.
Więc mamy ML sinus alfa, które jest równe 60 oraz KM sinus alfa, które jest równe 150. I generalnie układy równań mogliśmy ze sobą dodawać, mogliśmy odejmować, ale tak samo możemy je mnożyć i dzielić przez siebie. I to będzie tutaj bardzo kluczowe, dlatego że patrzcie, skoro ML sinus alfa jest równe 60, to ML sinus alfa przez KM sinus alfa jest takie jak 60 do 90. Po prostu wstawiłem tutaj kreskę ułamkową między tym i spokojnie tak możemy robić. A co z tego otrzymamy? 60 na 90 jest to 2 trzecie, m-ki nam się poskracają, sinus alfa też nam się skróci i otrzymamy L do K, które jest równe jak 2 do 3. No właśnie, a o co nas prosili w polecaniu A? Stosunek długości odcinków, na jakie punkt przecięcia przekątnych dzieli te przekątne. No właśnie, czyli my sobie w tym momencie wyznaczyliśmy stosunek L do K, więc wyznaczyliśmy ten stosunek, o który nas prosili. Czyli wiemy, też możemy zapisać, że L to jest tak naprawdę 2 trzecie K. I zróbmy sobie to samo w tym drugim układzie równań, czyli ponownie musimy wstawić tutaj kreskę ułamkową, więc dzielimy to przez siebie. K z K nam się skraca, sinus alfa z sinusem alfa nam się skraca, 150 do 90 jest takie samo jak 5 do 3. I widzimy, że M do N jest to tak naprawdę 5 trzecich, więc podpunkt A jest już wykonany i teraz musimy się zastanowić, w jaki sposób wyznaczyć pole tego czwartego trójkąta. Pole czwartego trójkąta wyznaczymy w ten sposób, że jest to sinus kąta alfa między bokiem L, czyli między tym bokiem oraz między długością odcinka n, no nie? Czyli wiemy, że jest to 1 druga razy L razy n razy sinus kąta alfa. No właśnie, więc mamy 1 druga ln sinus alfa i co możemy teraz zrobić? Zastanówmy się, jakie literki na przykład zostały użyte w tym polu trójkąta. Tutaj było użyte K oraz N, więc w momencie, w którym L zamienilibyśmy na K na przykład, no nie? To wtedy znamy już pole tego trójkąta, więc postarajmy się przedstawić N jako K i wtedy uwzględnimy już naszą wartość z pola trójkąta ABP, którą sobie wstawimy później do wzoru. Więc właśnie myślę, że w ten sposób można to zrobić. Czyli mamy 1 drugą razy L. L to było 2 trzecie K, wynika to o właśnie stąd, razy N razy sinus alfa. I co teraz mogłem zrobić? Po prostu wyjąłem sobie 2 trzecie przed cały nawias i mamy 2 trzecie razy 1 druga kn sinus alfa. I przejdźmy sobie teraz do góry i zauważmy, że 1 druga kn sinus beta, a sinus beta to jest to samo co sinus alfa, jest równe 45. I jest to wzór na pole trójkąta ABP. Więc po prostu sobie wstawiamy, że jest to 2 trzecie razy pole trójkąta ABP. Dobra, jest to 2 trzecie razy 45. Tutaj mamy 1, tutaj mamy 15, 15 razy 2 jest to 30. I to jest już rozwiązanie do zadania trzeciego, a przed nami jest jeszcze zadanie czwarte, które jest dowodem i jak widzicie całkiem ciekawym, ale jest ono tylko i wyłącznie dla osób wspierających, więc jeśli nie wspierasz, to zapraszam Cię gorąco właśnie tutaj na tą playlistę, a jeśli wspierasz, a jest to tylko 2 zł, to zapraszam Cię do zadania czwartego.